No, kwitnie leśna gospodarka w leśnictwie Rudki. dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Linia oddziała pomiędzy oddziałem czterysta jedenaście a czterysta dziewiętnaście i sosna, która wisiała tutaj przez całe miesiące nad tą drogą w tym miejscu. Zresztą była kiedyś przeze mnie pokazywana w którymś z filmików. Opadła na ziemię, została przecięta na dwa kawałki jakiejś półtora metrowej długości, jednakowej długości. W każdym razie sosna ma w miejscu przecięcia około czterdziestu pięciu centymetrów. Zostało jeszcze z pięć metrów kłody w jedną stronę i cały wierzchołek w drugą. Sosna ta, gdyby była w całości, miałaby znaczną wartość, to około dwóch ponad metrów drewna tartacznego. No niestety spieprzone to wszystko, ponieważ tak się komuś chciało. Tego nie zrobiły leśne krasnoludy, tylko ktoś, kto w lesie pracuje, na wniosek pewnie tego, kto w lesie zarządza, a jeśli jest inaczej, to znaczy, że w tym lesie nie zarządza nikt. No niestety takie są obrazy dziadostwa, albo też może bardziej draństwa.